Masz dzień szósty i my zaczynamy go troszkę inaczej, bo normalnie powinniśmy chyba od prezentów, nie? I od kalendarzy, ale my zaczynamy go od pierniczków, więc robimy pierniczki. Pani Luna już wyżera nam tu składniki, czyli to, co kocha najbardziej, masło, więc patrzcie, co potrzebujemy do pierniczków, najłatwiejszych na świecie. Miód prawdziwy, jak nie macie prawdziwego, to okej, no, ale prawdziwy będzie najlepszy. E, cukier, e, masełko, przyprawa do pierników, e, soda oczyszczona, kakao opcjonalnie, jak chcecie, ja dodam trochę do kolorku, żeby były troszkę ciemniejsze, e, mąka pszenna i jedno jajko i masło nam ktoś tu zżere. No, e, także e, to wszystkie składniki, które potrzebujemy. Dokładna gramatura będzie w opisie. Zaczynamy od y, wsypania do garnuszka tego, co będziemy podgrzewać i rozpuszczać, czyli cukier. Sypujemy, masełko i miodek. Ja to sobie odmierzę. Dodajemy miodek. Jedną czwartą, ale no, to będzie w przepisie. Wszystko odmierzone dodajemy. To jeszcze wszystko wyskrobać, ten cenny miodek. Także teraz to rozpuszczamy i grzejemy y, aż do rozpuszczenia cukru, ale też nie, nie przegrzewajmy, żeby się to nie spaliło. Już się prawie rozpuściło. I jeszcze do tego zaraz dodamy przyprawy korzenne. Nie wiem czemu, ale u nas to tak się robiło zawsze, nie? Bo normalnie te przyprawy korzenne dajecie do y, mąki, czyli wszystkie suche składniki, ale ja dodam do tutaj tego, bo to będzie tak ładnie pachniało.
Luna, miód, masło i cukier. Wszystko to, co mi się kochają najbardziej. Mm. Także teraz dodajemy przyprawy do mikstury naszej. I teraz zacznie się ten przepiękny zapach pierniczkowy, czyli to, co, o czym mówiłam wczoraj, jak robiliśmy syrop do kawy piernikowy, że przyprawy korzenne i masełko z miodem to najlepszy zapach na świecie. Świąteczny. Dodajemy do mąki teraz yy, tak małą łyżeczkę kakao, sody oczyszczonej. Sobie to...
Ja, ja, ja. Mniam, mniam.
Nie jesz tego jajka, prawda? No to dobrze. Teraz sobie to mieszamy. E, Teraz bierzemy sobie nasze masełko i to, co wcześniej już spuszczaliśmy, jeszcze jest dosyć gorące, więc jak wyrabiacie ręcznie, to poczekajcie chwilkę, żeby ostygło, ale my to do miksera, więc nas nic nie poparzy. Wybieramy. O, zostawimy trochę, żeby Luneczka spróbowała. Zaczynamy teraz wyrabiać. Ja z jajkiem jeszcze czekam, żeby nam się tutaj zbyt nie... Żeby nam się zbyt nie nagrzało tutaj jajo, więc zaraz dodamy, niech się trochę przemiesza mąka z tym wszystkim. I po, kurczę, nie wiem ile, dwie minutki mamy wyrobione ciasto i ono jest fajnie, przyjemnie jeszcze ciepłe, nie jest już gorące. I teraz będziemy je już y, wałkować i od razu y, wykrajać kształty, jakie tam sobie chcemy. Y, nastawiam piecyk na sto siedemdziesiąt pięć stopni w międzyczasie i przygotowujemy sobie blaszki. Ja już mam z papierem. Wygniatamy trochę ciasto, żeby było takie gładsze. Mama wygniata, tak. Luneczka zaraz pomoże. Będziemy wałkować. Ja nie dodaję mąki, bo jest fajnie odchodzi. A nie, dodaję jednak. No. Ładnie, ładnie odchodzi, ale jak się wałkuje jednak nie. Także dodamy mąki <laughs> na spód.
I teraz tutaj bierzemy ciasto nasze pierniczkowe i teraz daj, mama rozwałkuje najpierw. Dobra, takiej grubości. Uwaga, paluszki. Teraz my mamy takie jakieś super... Ej, baby!
Wow.
Nic nie rób jeszcze. Super nowoczesne jakieś dziadki to mamy. Ciastki to są. I teraz wykrajamy. Ja będę robić takie malutkie, bo takiego, kto to zje takiego giganta? Więc robimy takie maluszki. Patrz teraz. Patrz, patrz. Co to jest? Ciasio? O, patrz. I teraz takiego ciasia odkładam na blaszkę. Wow, i kto to tak wałkuje? I teraz jak chcecie sobie, to taki rodzaj można zrobić. Pierniczka. Robi tu. I teraz wykrajamy takie kółeczko, które było w zestawie pod rozmiar. I dawaj tu. Patrz. Renifera mamy. I wciskamy. No i do góry podnieś. <gasps> Wow, no takie. I robimy resztę. Ten zestaw ze stempelkami jest z Pepco i on chyba z dziesięć złotych kosztował. Pewnie jeszcze są, chociaż kto wie.
Wow.
Armia ciastkowa już jest gotowa, więc ją wrzucamy już do pieca i w międzyczasie będziemy wykrawać z reszty ciasta. I to pieczemy około dziesięć minut, ale obserwujemy. Chyba już mamy gotowe nasze ciasteczki. Ciastusie. Wyciągamy. Ładne, przyrumienione. Delikatnie. I gotowe. Także teraz kolejną partię, co nam zostało, pieczemy. I jak ostygną, to będziemy dekorować. Zabieramy się za robienie lukru do dekorowania naszych tych i że ja nie mogę jeść surowego białka i ludeczce też nie polecamy. To my robimy wegański, czyli zamiast białka jajka używamy aquafaby, czyli wody z ciecierzycy. I możecie sobie użyć z puszki albo takiej, o, wiecie. No.
Albo jak macie surową ciecierzycę, to po prostu ją gotować i ta woda to jest aquafaba z gotowania ciecierzycy. I teraz to mieszamy. Tutaj jest około trzysta gram cukru pudru i na tą ilość cztery łyżki aquafaby albo więcej. Trzeba sobie regulować, bo każdy cukier puder jest inny. Taka konsystencja, tak mi się wydaje, że będzie idealna, także trochę się leje, ale jednak szybko nam zastygnie. Więc teraz zróbcie sobie jakie chcecie kolorki. My zrobimy czarne do oczu, nie? Mam nadzieję, że starczy mi tego barwnika, bo jest tego już bardzo mało. I dużo zostawimy białego, a będzie czarne właśnie oczka i taki malinowe guziczki. Jak szukacie dobrych barwników, to oczywiście ja do jednego miejsca jeżdżę po cukiernicze rzeczy, czyli torty torty kropka p l, ten sklep się nazywa, bo nie mają innej nazwy. Bo chyba, kurczę, język mi się plącze. Torty torty kropka p l, ale to też jest sklep i jest strona na necie, no o, tak. Oni mają naprawdę bardzo duży asortyment i te barwniki są bardzo dobre do lukru, jak widzicie, i do masy cukrowej, gdzie używaliśmy już je do robienia tortu Harry'ego Pottera i urodzinowego tortu. Także... Więc mamy zrobione lukry, jednak robimy y, biały i czerwony, taki malinowy, tylko dlatego, bo jednak czarnego mam tak malutko, że te oczka wyszłyby szare, więc no niestety. Y, także no. I zabieramy się za dekorowanie. I jedną mam z końcówką, a drugą bez, bo kurde, nie mam, nie mogę znaleźć drugiej końcówki. A końcówka będzie istotna w tym, żeby było to dosyć równe, bo jednak jak jest bez końcówki, to są takie zaciągnięcia, więc no postaramy się zrobić ładnie. I tutaj jak macie rękaw, to, to też sobie obetnijcie, bo jak to idzie na prost z obciętą końcówką, to, to Wam zaczepiać będzie w dekorację, więc jeszcze tu sobie rancik zróbcie, nie? Zmieniamy zdanie, robimy bardziej minimalistyczne, bo ten czerwony i biały jakoś mi nie wjeżdża, nie? Luna będzie dekorować sobie czerwonym. Patrz, o tak. Zobacz. Widzicie, tutaj oczka są jak jakieś antenki, to teraz maczamy palec w wodę i trzeba je po prostu delikatnie przyklepać, ale to delikatnie zwilżyć, nie że jakoś dużo wody, nie?
To, co wczoraj mówiłam i nie zdążyłyśmy tych ciastek dla Mikołaja zostawić, to zaraz Luna idzie na drzemkę, więc zrobimy szybką akcję, że o tu posypuj, że to, co Luna dekoruje, to będzie dla Mikołaja. I jak wstanie z drzemki, to będzie taki późny Mikołaj mikołajkowy i wstanie z drzemki i będzie prezent czekała, a ciasteczka będą zjedzone, nie? Ale to później jej to spróbujemy wytłumaczyć. Weź talerzyk, na którym ciastko dasz. Chodź, patrz, chodź. Dawaj. Robimy akcję teraz y, dla Mikołaja. Które ciasteczko robiłaś? No i połóż na talerzyk. I to będą ciasteczka dla Mikołaja?
Mm.
Jeszcze jakieś? Dobra. I zobacz, jeszcze połóż marchewkę dla renifera. Jak przyjedzie, tak? Bo Mikołaj z reniferem przyjedzie, tak? Luna? Tak? Dla kogo to jest? Głośno. Ho, ho. No właśnie. I mleczko dla Mikołaja.
Mm.
O, tyle starczy Mikołajowi, co? Luna teraz idzie na drzemkę. Jak wstanie, będzie może prezent, tak? Do buzi. Do buzi, mamy. Nie, nie dostanę. Zmęczona. Musimy kłaść na drzemkę. A kto to wstał z drzemki? Patrz, Mikołaj był? Zobacz, był Mikołaj? Co to? Zjadł ciasteczka? Zobacz. Zjadł?
Mm.
I wypił mleczko? Zobacz. Tak? O ja... I prezent jest. Otwieramy?
Mm.
Tak? A dawaj smoka. Hej. No to bierz prezent. No i otwieramy, to ciągnij tu za wstążeczkę. O, i teraz, tak jak mówiłam, teraz nie rozwiążemy tego.
Mama.
No.
Mm.
Otwieramy.
Mm.
O, mamy wstążeczkę rozwiązaną i teraz patrzę tutaj, rozrywaj papier. No, rozrywamy. O, no, pomogę ci, no. Co to jest?
Jeszcze śpiąca. Kto to? Mikołaj? Pokaż, Anti. No, Mikołaj tam zjadł już, patrz, wszystkie ciastka. Widzisz, zjadł Mikołaj. Tak? No, także patrzcie, Mikołaj Luneczce przyniósł swojego brata Mikołaja. <laughs> Teraz będziemy budować domek, tak, Luna? Baby? Wow, ktoś śpiący jeszcze. Także patrzcie, teraz mamy taki, e, taką misję do zbudowania, taki domek świętego Mikołaja, taki gingerbread house Santa, czyli piernikowy dom świętego Mikołaja. I tu mamy wszystkie elementy, tu patrzcie, jakie fajne, jakaś beza, tak, zobacz, tu jakiś kubeczek, tutaj talerzyk, tu jakieś inne dzieci są, misio, tu elementy domu, więc teraz bierzemy się za budowanie. A gdzie jest Mikołajowa? Nie ma. No, tu Mikołaj, tak. O, jakiś czajnik, tak. Wow. Zobaczcie, udało się zbudować. Uj, jest, już się rozpada. Udało nam się zbudować taki domek i tu patrzcie, jakie okno takie wystające jest. Wow, tutaj mamy jakieś drzwiczki, drzwiczki. Tutaj taki ładny bezikowy kominek. No, Luna, patrzcie, dojada marchewkę po reniferze. Okej. To teraz ostatni, najprzyjemniejszy element, czyli otwieranie kalendarzy, tak, Luna? Luna już się nie mogła doczekać i już jest ten dzień. E, oczywiście zapraszam do subskrypcji, komentowania i lajkowania naszego filmu. Dobra, jedziemy z tym. Szósteczka jest tu. Patrzcie, jaka maleńka. Czwórka była taka duża, a teraz szóstka taka mała. Przecież powinno być coś dużego. Mm, nie no, Lindt. Jestem zawiedziona. W Mikołajki taka czekoladka jak zwykły dzień. Jezus, patrzcie. Serio myślałam, że będzie jakiś misio czy coś. Milka, dzień szósty jest tu, czyli całkiem spory. Tu może chociaż będzie jakiś Mikołaj. Mocno. O, proszę bardzo, chociaż Milka nas nie zawiodła. Mamy Mikołaja. Patrz, pokaż Mikołaja. O, jaki solidny ziom. Zaraz zjemy, tak? Poczekaj, bo ty już jesteś po tylu słodyczkach, kotek. Zaraz zjemy. Daj mamie, odkładamy i otwieramy tamten kalendarz. Patrz, tam będzie taki też super coś. Dasz mamie? Dobrze, zaczynamy z ostatnim naszym kalendarzem. Tak kończymy ten film powolutku. I patrzcie, mamy szósteczkę. Tu Luna coś nakleiła. Szósteczka. Otwieramy?
Mm.
To daj, odłóż tego Mikołaja tu na chwilę, on ci nie ucieknie. Zobacz, do zdjęć. Patrz.
Widzisz? Mówiłam, że trzeba czekać. Co to jest?
Um.
No! Patrzcie, tu mamy Lindta, widzicie? Ja sama się postarałam o misia. W kalendarzu nie było? To tu mamy czekoladkę. A już się bałam, że będzie za dużo misiów. Lindt, schrzaniliście ten szóstego grudnia. Disappointed. Dobra, także dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że podobał Wam się kolejny dzień. O nie, Luna siedzi na Mikołaju. Że podobał Wam się kolejny dzień Vlogmasu, dzień szósty. I widzimy się jutro w dniu siódmym. Także buziaczki i adio.